Druhny i druhowie, czuwaj! Witam Was bardzo, bardzo gorąco na inauguracji Roku Harcerskiego dwa tysiące dwudziestego pierwszego Krok naprzód.
Wielka to przyjemność, że tak licznie przybyliście tutaj. Dziękuję to, za to w imieniu całej społeczności oraz samorządu gminnego.
Mam nadzieję, że Hufiec Brzesko, jak organizatorzy, sprostał wyzwaniu i dobrze przygotował się do tej imprezy.
Serdecznie Was zapraszam, mam nadzieję, że widzimy się za rok i pamiętajcie, w Myślenicach nie ma lipy!